Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj Kuba zlecił nam wymianę tylnych tulejek, e, tylnych tulejek na resorze, tak Kuba?
Tak jest, tak jest.
I tyle wyszło na przeglądzie.
Tyle wyszło.
Powiedziałeś, zarezerwujcie sobie dwie godzinki w warsztacie, bo jest szybka robótka, dobrze płatna, mówi, płacę jak mało który, ma być zrobione.
Tak. Tak.
No to Magda zamówiła.
Ale przed chwilą mówię, że on za robotę nie płaci, to nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Ale do kogo mówił tak?
Dogadajcie się. Do mnie.
No to może tobie, bo będziemy jeszcze z przodu wahacz wymieniać.
Bo Michał mówi tak, kup sobie nowe resory, bo to będzie ceny.
<laughs>
Bo tu robota, to ten wie, za robotę nie płacę.
No i tutaj, dobra, to kto będzie płacić za robotę, będziemy później rozstrzygać. Na razie trzeba robotę zrobić, a nie dzielić skóry na niedźwiedziu.
Zgadza się.
Także tutaj tulejki pokażemy, w jakim stanie były. O, tutaj jest ich część zewnętrzna. Tutaj jest ich część wewnętrzna. Widać, że tu się cała guma wytarła. To ogólnie rzecz biorąc powinno być w tym. Po odkręceniu śruby to wypadło, to zostało. To, nacie, to nacięliśmy, czekaj, to nacięliśmy.
To chyba ten, ale...
No i wybiliśmy. Może pokażemy teraz, jak nowe wyglądają. Gdzie mamy nowe? A tu jest nowa. Tutaj jest nowa. Czyli w całości to powinno wyglądać mniej więcej tak. Z zewnątrz yy, obudowa metalowa, w środku guma i tulejka w środku. Jedna całość. Tutaj mamy w dwóch częściach. No i z tym nie ma problemu, no to wybiliśmy na samochodzie to. Teraz poczyścimy środki, wprasujemy jedną z jednej strony, bo są dzielone, drugą z drugiej strony. Temat zamknięty. Co się okazało kolejnym krokiem? Górne mocowanie do karoserii resora po odkręceniu środek wypadł. Byście to wyciągli. O, środek wypadł. Tulejka została Kubie w ręce. Guma została w środku, ale Magda przewidziała taką sytuację
Zamówiłaś nowe.
i zamówiła nowe. Czyli to będziemy też już prasować, to już sobie na prasę. Wygląda, że to jest to. To damy na prasę.
Jest szansa.
No ale jeden rozwiązany problem zrodził jaki, Kuba, problem?
Kolejny.
<laughs> Kolejny. Może podejdziemy teraz, mamy jakąś breszkę czy coś, żebyśmy pokazali, że nie trzeba breszki w zasadzie.
To rękami się rusza.
O, pokażemy wam. Popatrzcie się, tutaj przednie tuleje resora miały być lala, nie?
Tak.
Natomiast widzicie, że ta tuleja z tej strony w gnieździe, czyli w mocowaniu resora, z tej strony ma przerwę jakąś pół centymetra, z prawej nie ma w ogóle. Z drugiej strony o, sytuacja podobna. A tutaj Kuba jeszcze ruszy, widzicie.
A kiedy byłeś na przeglądzie?
Yy, Dwa tygodnie temu.
Ale to przez dwa tygodnie żeś wyjebał tulejki.
A nie, nie, na pewno nie.
<laughs> Nie, żartuję oczywiście. Yy, no mniejsza z tym, yy, że tylko z tyłu, no ale wyszły jeszcze z przodu, czyli teraz...
Powiedzieli, że tylko z tyłu.
Yy, a są dostępne? Patrzyliście z Magdą?
No to szybko, no.
Magda szuka dalej. Yy, my bierzemy się za, yy, za tył, na te czekamy. Te postaramy się też, żeby już nie demontować całego resora, zrobić to na aucie za pomocą pras i innych specjalistycznych narzędzi. Tutaj mamy dopiero popuszczone. Też będziemy to e, rozbierać, demontować, jeżeli złożymy sobie stronę lewą. Także takie kwiatki zawsze, zawsze wychodzą dodatkowe rzeczy.
Tak.
Czyli dzień bez dodatkowej roboty jest dniem straconym.
Dokładnie.
Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki i pozdrawiamy.